Znajdujemy się w Centrum Olimpijskim. Polski Komitet Olimpijski jest organizatorem Kreatora Sportu. To po raz trzeci już spotykamy się z nauczycielami wychowania fizycznego, bo misją Polskiego Komitetu Olimpijskiego jest poszerzanie i dbanie o sport powszechny w tym najmłodszym wydaniu.
Tegoroczna edycja Kreatora Sportu jest podyktowana potrzebą uważnego przyjrzenia się stanowi psychicznemu dzieci, ale także i młodzieży. Chcemy tutaj dać nauczycielom wiedzę na temat pierwszej pomocy psychologicznej, jak pracować z uczniami, u których są objawy kryzysu psychicznego, wzmacniać ich poczucie własnej wartości oraz doceniać, bo to bardzo wiele razy padło podczas dzisiejszego wydarzenia.
W sporcie zawodowym głowa odgrywa chyba największą rolę, ale ona jest nam potrzebna i warto ją kształtować już od dziecka, bo to będzie rzutowało na nasze przekonania pierwotne, na nasze nastawienie, na naszą motywację. Więc cieszę się, że są takie projekty jak dziś, które pomagają właśnie budować dobry fundament.
Oprócz części eksperckiej przygotowaliśmy warsztaty. Każdy nauczyciel mógł wybrać warsztat dwugodzinny, podczas którego wzbogacał swoją wiedzę i umiejętności zawodowe.
Dzisiejszy dzień był pełen nowych informacji. E, niesamowite rzeczy związane z psychologią i z tym, jak dzieciaki reagują na pewne bodźce, jak się zachowują i dlaczego się tak zachowują, o czym my dorośli bardzo często zapominamy.
Myślę, że wiedza, którą zdobyłam na dzisiejszej konferencji, pozwoli mi poprawić mój warsztat pracy i o wiele bardziej zrozumieć dzieci i ich potrzeby psychofizyczne.
Gdybym miała radzić nauczycielom, to przyjrzałabym się budowaniu właśnie solidnych fundamentów, czyli dobrego klimatu motywacyjnego, nastawieniu na rozwój.
Przede wszystkim, żeby doceniać dzieciaki, doceniać to, że próbują czegoś nowego. Pamiętać o tym, że nie każdy we wszystkim będzie najlepszy. Każdy z nas musi znaleźć tą swoją drogę.
Tegoroczny Kreator Sportu zakładał opowieść o tym, że od dobrostanu psychicznego ucznia zależy jego akceptacja szkoły, że elementy psychologii sportu możemy również odnaleźć lub zastosować na lekcji wychowania fizycznego, ale przede wszystkim też chcieliśmy dbać o tę dobrą relację pomiędzy nauczycielem i uczniem. Często myślimy tylko o uczniach, a my również dzisiaj myśleliśmy też o nauczycielach.